Panów pozostało nam do zakończenia zabawy w pierwszej części rywalizacji. Stefan Kraft i Halvor Egner Granerud. Kraft, który wygrał dzisiejsze kwalifikacje, no ale niewiele odrobił do Norwega. Jeśli chodzi o cykl Rower oczywiście. No to będzie liderem. O matko, no gdzie on znowu wylądował?
Och!
Niesamowite, tym razem na szczęście bez podpórki, bez uderzenia plecami czy głową o zeskok, ale to znowu lądowanie na płaskim po tej przebudowanej Vikersundbakken. 246,5 metra. O niesamowite, niesamowite, w jakiej formie jest Stefan Kraft. Oczywiście noty za to lądowanie będą 16,5 punktowe. Sędzia słoweński nawet dał 13,5. Jakby dopatrzył się tam podpórki. Za chwilę będziemy obserwować.
No, prawą ręką mógł musnąć. No, musnął, musnął, musnął i widzieli, jak podniosły się te gałązki.
No musnął, tak.
Nie tylko słoweński sędzia, bo tam 14 jedna.
No ale tak, amerykański i norweski dali też 14, 14,5. Jest 16, 16,5. Ponadto, no ale to nieistotne. Prawie nie było wiatru, a 246,5 metra i oczywiście prowadzenie Stefana Krafta o 7,8 wyprzedził Domena, o 8 punktów Anže Laniška. Taka w tym momencie czołowa trójka. Kraft, Prevc, Lanišek.
No ale od razu sędziowie belkę obniżyli. To jest już z 10 stopnia będzie skakał teraz Halvor Egner Granerud. No to wszystko po to, żeby uniknąć takiej sytuacji, że ktoś sobie krzywdę zrobi. No a wiemy, że Granerud też potrafi tu lądować daleko. Może nie będzie tak daleko i dzięki temu zyska nieco na notach. No ale najpierw trzeba poszybować daleko, ale to będzie też długi lot, też za 230 metr. I będzie chyba liderem po pierwszej serii. Będzie chyba liderem. 234 metry. Rekompensata za wiatr się pojawia. No i są bardzo wysokie noty. 19, 19,5. No, samymi notami nadrobi nad Austriakiem ponad 10 punktów. Ponad 10 punktów i mimo, że to jest 12 metrów różnicy, no to jeszcze ta rekompensata za obniżony rozbieg, oceny za styl, to wszystko sprawi, że Granerud będzie liderem i że w cyklu Roer odskoczy o kolejnych kilka, może nawet 10 punktów reprezentantowi Austrii. No więc raczej jeśli chodzi o cykl, to sytuację ma dość, dość spokojną. A jeśli chodzi...
No wszystkie inne cykle też. No bo dzisiaj właściwie zapewni sobie kryształową kulę pod nieobecność Dawida.
No tak, kryształową kulę pod nieobecność Dawida.
Prawdopodobnie ma realne szanse wygrać czwarty konkurs z czterech rozegranych w lotach, <laughs> no bo jest liderem, ma nad Stefanem 9 punktów przewagi, podobnie jak wczoraj był.
Loty. 9 punktów. Podobnie jak wczoraj. Wczoraj, jak pamiętamy, Kraft się zerwał w drugiej serii do szarży. Czekajmy, aż się skończą te zawody, bo <laughs> chyba.
Oczywiście, powiedziałem, chyba <laughs> nie wygra, to zostawia furtkę na wszelkie ewentualności.
Żeby potem powiedzieć, a nie mówiłem.
A nie mówię.
No nie, ale teraz wiatr troszeczkę zelżał dosyć szybko. Zapalono światło Kraftowi. 246,5 metra w pierwszej serii. Lądował bardzo daleko, już na płaskim. Teraz nie potrzebuje chyba aż tak długiego lotu. Byle był zakończony dobrym lądowaniem, ale on znowu ląduje blisko rozmiaru. To jest blisko 240 metra.
O wybornej formie jest Stefan, nie ulega wątpliwości.
Znakomite skoki, znakomite.
Oj.
235,5. No, w tej serii nikt się nie zbliżył do niego rezultatem. Zwłaszcza że będzie miał ponad 6-punktową rekompensatę za wiatr. Czekamy na noty, no ale te raczej będą wysokie.
No tak, 19, 19,5.
19-punktowe, tak, 4 dziewiętnastki, 1 19,5.
No oczywiście będzie liderem. Po raz 95. stanie dzisiaj na podium w historii swoich występów w Pucharze Świata. Wyprzedził Laniszka o 28,6 punktu.
8, 6.
No ale teraz ostatni skok w cyklu Raw Air. Po wygranie tego cyklu pierwszy Norweg, który chyba wygra maraton na skoczniach norweskich, Halvor Egner Granerud.
No,
Może nie wygra tego konkursu, może nie wygra tego konkursu, ale jego zapas punktowy po
tak, w cyklu bez wątpienia.
wcześniejszych był tak duży, że on oczywiście zostanie triumfatorem całego cyklu. No ale nie będzie miał chyba wygranych czterech konkursów Pucharu Świata w lotach narciarskich, bo dwa razy wygrał w Kulm, raz tutaj na Vikersundbakken w dniu wczorajszym. Dzisiaj za chwilę zobaczymy 219 metrów, no więc strata do Krafta jednak duża, jeśli chodzi o odległość. Trochę więcej dodanych punktów za wiatr, no ale niższe noty. No i ten nawet 9-punktowy zapas pierwszej kolejki nie wystarczy do tego, aby Halvor został zwycięzcą dzisiejszego konkursu. Będzie na miejscu drugim. Kraft wygra. Halvor Egner Granerud będzie drugi, na trzecim miejscu Anže Lanišek. Czołowa trójka całego cyklu, tylko w innej kolejności.
Troszeczkę inna kolejność. Odrobił ponad 7 punktów przewagi Stefana Krafta ostatecznie, a więc w tym ostatnim skoku 16 punktów ponad dołożył reprezentantowi Norwegii. Można się zastanawiać, co by było, gdyby miał obniżony rozbieg w pierwszej serii, ale nawet gdyby miał, to z całego cyklu nie byłoby szansy odrobić.
Nie odrobiłby całej straty.
No tak czy inaczej, wielcy, godni siebie rywale stoczyli porywający pojedynek także w ostatnim konkursie. Ten pojedynek zakończył się zwycięstwem Stefana Krafta. Granerud tym razem na miejscu drugim, Lanišek na trzeciej pozycji. Identyczna kolejność będzie obowiązywać także w całym cyklu Raw Air.